Powiedziałaś, byłam ofiarą przemocy psychicznej.
Aha.
Wiem, że przemoc domowa jest wpisana izolacja, zamknięcie w czterech ścianach, odcięcie od rodziny, od przyjaciół. Najpierw trzeba przełamać wstyd.
Mhm.
Powiedzenie na głos, tak jestem ofiarą przemocy, wymaga olbrzymiej odwagi. Ale mogę zapewnić, że warto to zrobić. I tę walkę, która na początku wydaje się skazana na porażkę, da się wygrać. Chciałabym, żeby kobiety uwierzyły i dlatego 4 lata temu wziąłem udział w kampanii Przemoc to nie tradycja, w której odważyłam się powiedzieć o sobie. I wciąż podpisuję się pod tymi słowami. Wiem, że już nie masz siły. Wiesz czemu wiem? Bo sama byłam ofiarą przemocy psychicznej. Bo usłyszałam od policji, bardzo pani współczujemy, ale nic nie możemy zrobić. Jak ciężko było ci to powiedzieć?
Nie wiem, ja myślę, że ja tak bardzo pracowałam, bo ja nie chciałam sobie przypiąć tego orderu smutku i tak w nim tkwić, tylko na początku byłam zdezorientowana, a później już zaczęłam rozmawiać z moimi przyjaciółmi. To jest wielki wstyd. Nawet jak się wyprowadziłam do innego mieszkania, bo musiałam, to ja się wstydziłam, że ktoś może mnie zobaczyć na klatce i że co ja właściwie tu robię, gdzie jest mój dom, że nagle, że w jakiś sposób ja straciłam swój dom. To był ciągły taki wstyd. Ale później, jak zaczęli ludzie powiedzieć, no nie no, Agata, no to nie jest tak. Ja w ogóle nie chciałam z tego domu wyjść i dobrze, że miałam przyjaciół, którzy powiedzieli, bierzesz walizki i wychodzimy stąd.